Karma, karma, karma wróciła. Ditka, wszyscy z tobą, kurwo, jadą. Wszyscy z tobą jadą. Masz pretensje do chłopaków? Że nie wsparli cię duchowo? Na jakiej podstawie, kurwo? Ty słyszysz, co ty w ogóle gadasz? Jak ty się do ludzi srasz? Jebać Didka, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, ludzie. Jazda z kurwą Didkiem, sraluchem, prójdupą, kurwa, to się do ludzi sra. Jebanym festem, krzywdzicielką, kurwa. Pookradał kolegów, wyjebał za granicę, kurwa. To jest zwykła pała. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, właśnie tak. Bodzio jeszcze się wypnie, dawaj Bodzio, wypinaj się. Dawaj Bodzio, wypinaj się, będziecie się z, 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 z Didusiem, będziecie się pakować, kurwa, razem, kurwa, nawzajem. Jebać was, kurwy krzywdzicielki. Jebać kurwy krzywdzicielki. Jebać kurwy krzywdzicielki. Ile razy mam to powtarzać? Didek, zamknij pizdę i wypierdalaj, bo się nawet nikt nie ogląda. Ciąg się stąd, kurwa, pało.
Herbaty proponować.
Ale kim ty jesteś, Didek? Żeby ci proponowali herbatę? Kim? Widzisz, nawet kurwo ci herbaty nie proponują ludzie, bo ja tam gdzie jadę, zawsze jestem ugoszczony, jak to się mówi, po sam korek. Ty po sam korek będziesz ładowany. Nawet ci kurwo herbaty nie zrobili, no ja pierdolę, no kurwa. Didkowi nie zrobili herbaty, no kurwa skandal. Skandal, wstydźcie się kurwa. Wszyscy to mu nie zrobili herbaty. Ja